O wow, ja to chcę. Nat, kasę trzyma Diana. Nat, a czy ta lalka kogoś ci nie przypomina? Wygląda trochę jak cheerleaderka króliczek. Jestem króliczkiem wróżką. Chcesz usłyszeć o swojej przyszłości za sto dolarów? Jestem króliczkiem wróżką. Dziewczyny, znalazłyśmy tą lalkę.
Dziewczyny!
My też. Jestem króliczkiem wróżką. Chcesz usłyszeć o swojej przyszłości za sto dolarów? Jestem króliczkiem wróżką. Króliczek wróżka? Diana, ta lalka jest wzorowana na tobie. Diana, daj sto dolców. Mi też. Niesamowite dziewczyny. Nawet lalki wyglądają jak ja. Ale ona jest po prostu niesamowita. Chcę ją kupić. Diana, ona nie ma ceny, ona nie jest na sprzedaż. Wygląda jak dekoracja sklepu. Dziewczyny, wszystko można kupić. A teraz zobaczmy, co przepowie nam ta lalka. Pizza Ice, cześć, cztery czekolady.
Pięć. Już podaję.
Ale dzisiaj nie pijemy takich zwykłych, tylko białe. W nowej szkole będziecie pracować w ogromnej i niesamowitej kawiarni. I będziecie robić najsmaczniejszą czekoladę. Hmm, nie możemy się doczekać.
Będzie pysznie.
Ice, ale w nowej kawiarni to ja będę rządzić.
Nikt nie będzie ważniejszy od Ice'a.
To będę twoją prawą ręką.
Pomyślę.
Będziecie pracować w najlepszej kawiarni. Każdy będzie w szoku, kiedy tam wejdzie. I będziemy kupować nowoczesne jedzenie.
Wegańskie.
Wiecie, że od roku nie jem kotletów? I nawet nie mam na nie ochoty. Dziewczyny, uwielbiam was.
Bierzecie żaby, one są irytujące.
Żaby prawdopodobnie zostaną tutaj, jeżeli nowy właściciel ich zostawi. Króliczki są najlepsze! Króliczki są najlepsze! Co? To żaby tak krzyczą? Oh my god!
No ładnie, chyba nie chcą tu zostać.
Chcą nas oszukiwać w nowej, wspaniałej kawiarni. Króliczki są najlepsze! Króliczki są najlepsze!
Przestaniecie krzyczeć?
Żaby lubią króliczki?
Chcą iść do nowej szkoły. Muszę to wrzucić na stories. Kochani, patrzcie, widzicie, kto to jest? To żaby, nasze przeciwniczki. Słyszycie, co krzyczą? Króliczki są najlepsze. Czy to nie jest dziwne? One po prostu chcą się podlizać. Ale im się to nie uda. Czekajcie, żaby, powiedzcie mi, po co to wszystko?
Nie wierzę, że mówią prawdę.
Króliczki są najlepsze!
Króliczki są najlepsze. Nie chcemy być już waszymi rywalkami. Możemy nawet wyrzucić nasze stroje cheerleaderek. Skoro nie jesteśmy cheerleaderkami, to nie jesteśmy rywalkami. Chcemy być zwykłymi dziewczynami.
Ale zabierzcie nas ze sobą, prosimy.
Nie kłamcie.
Nie kłamcie. Króliczki, zabierzcie nas. Z przegrywami nie ma problemów.
A ja będę jak grzyb, niewidzialny.
Co ty mówisz?
Króliczki, wasza biała czekolada. Dzięki. Słuchaj, Gigi, słyszałam, że chcesz zostać najlepszą przyjaciółką mojej siostry Dany. I co, zostałaś? Ciekawe, czy ci się uda. Hej, króliczki, wyglądacie super. Ślicznotki.
Dziewczyny, widziałyście to? Ciekawe, jak to się stało. Jak zaczęłyśmy rozmawiać o nowej szkole, wszyscy zaczęli nas komplementować. Nawet ci, którzy nas nienawidzili. Dziewczyny, słyszałyście, co powiedziały żaby? Są gotowe wyrzucić swoje stroje cheerleaderek. Nat, słyszałam, ale wcale w to nie wierzę.
Robią to, żebyście je zabrały do nowej szkoły.
Tak, maskotko, nie jesteśmy głupie, a potem wszystko będzie jak dawniej. Dziewczyny, czas pokaże. Oho, nowa cena naszej szkoły. dziewięć milionów. Żebyśmy dostały tyle, żeby nam wystarczyło na nową szkołę. A może pożyczę milion od Johnny'ego?
Nat, twój Johnny ma tyle kasy?
Nat, raczej nie.
Raczej nie.
No, on mi powiedział, że tyle ma.
Przegrywy, czemu tu siedzicie? Gdzie wasz plakat króliczki są najlepsze?
Po co nam plakat?
Nas ze sobą wezmą, bo nie jesteśmy rywalami.
Po co komu przegrywy w nowej szkole?
Zak jeszcze nigdy nie wie, czy będzie ta szkoła, czy nie. To wszystko to tajemnica.
Króliczki jeszcze nikomu nic nie powiedziały.
Czy tylko ja mam trzymać ten plakat? Może mi pomożecie? O nie, ręce mi zastygły.
To nic, mogę dać ci pić przez słomkę.
Dzięki, nie trzeba. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, ja i Jana, jako najmądrzejsze i genialne szczury w tej szkole, opracowałyśmy plan, jak dostać się do nowej szkoły króliczków.
Laura, wiemy, że jesteś urażona, że Diana zabiera swojego byłego Dimę do nowej szkoły, a ciebie nie. Tak, jestem tym naprawdę oburzona i tym, że mój chłopak mnie zostawia i idzie do nowej szkoły beze mnie.
Czemu miałyby cię wziąć?
Laura, nie martw się, będziesz miała nowych kolegów. Mamy siedemnaście lat i całe życie przed sobą.
Nowego związku nie będzie. Opowiedzcie nam o swoim planie. A ja idę do nowej szkoły i nie muszę słuchać planu. Kev, daj mi słuchawki.
Tylko wyciągnę z kieszeni.
Pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to zaprzyjaźnić się z króliczkami. Pomoże nam w tym były Diany, Dima.
Ja nie.
Dobra, Dima, nie wtrącaj się.
Dimeczka, braciszku, masz coś przeciwko naszemu planowi? Chcesz, żebym wyłączyła ci Wi-Fi w domu?
Hej, a co wy tutaj robicie? Wasza lekcja jest w innej sali. Plan dostanie się do nowej szkoły? Musicie po prostu iść do króliczków i je o to poprosić, tyle.
Nauczycielu Mike, nie szukamy łatwych rozwiązań. Samo przepraszanie nie jest dla nas, więc mamy inny plan.
Masz coś przeciwko?
Jana, Mike jest w klasie.
Patrz na mnie. Witaj, nauczycielu Mike.
Przestańcie się wygłupiać, lepiej pomóżcie mi zbierać próbówki. Na czym to ja stanąłem?
Rozmawiałam z Dimą. Nauczycielu Mike, jesteś taki zrelaksowany. Pewnie się cieszysz, że tobie wszystko tak dobrze się ułożyło.
Teraz druga kwestia. Jak zostawić nauczyciela Majka w tej szkole? Bo my w nowej nie potrzebujemy takich słabe uszy.
To już brzmi jak zdrada, dziewczyny.
A gdzie plan zakłada, że futbolistka Laura dostanie się do nowej szkoły?
Laura, po prostu zostaw Dimę i tyle.
A wtedy Diana przestanie się tobą przejmować i pójdziesz do nowej szkoły. Opuścić Dimę? Nie, znajdę inny sposób.
Dima, wygląda na to, że Laura na zawsze z tobą będzie, nie zamierza się poddać.
Wszystko jedno, jak się ułoży, to się ułoży, jak nie, to nie.
Oj, trenerko Ebi, to już trzeci raz dzisiaj. Dokąd się tak śpieszysz?
George, nie rozumiem. Po co ci te dwie kule w głowie? Żeby patrzeć na swoje stopy? Dokąd idziesz? Wpadasz dzisiaj we mnie po raz trzeci.
A może to jakiś znak?
Pupu, pupu.
George, mój mąż siedzi na dole w kawiarni. Jak on się dowie, że ty sobie coś takiego wyobrażasz, to wiesz, co ci zrobi?
Nic mi nie zrobi, jestem policjantem i nie boję się Majka.
Dobra, George, przestańmy. Dzisiaj idę z Majkiem na urodziny jego siostrzenicy i muszę jej kupić prezent. A ty nie chciałbyś pojechać do sklepu i wybrać prezentu dla jego siostrzenicy?
I?
I wtedy zapomnę, że mnie trzy razy uderzyłeś.
Przykro mi, trenerko Ebi, nie mogę, muszę chronić szkołę.
George, jeszcze raz na mnie wpadniesz, to powiem wszystko Majkowi.
Do widzenia.
Trenerko Ebi, przebieramy się. Właśnie rozmawiałyśmy. Tak, o dziewczynach żabach.
One bardzo chcą się dostać do nowej szkoły.
To takie miłe, gdy rywalki cię komplementują. Ech, dziewczyny, dzisiaj treningu nie będzie. Tak? Dziewczyny, nie cieszcie się. Idę na urodziny siostrzenicy Majka, ale nie mam prezentu. Rozumiem, nie ma treningu, bo idziesz do sklepu. Naprawdę chciałyśmy trening.
Klasa.
To nic, pójdziemy do biblioteki. Maja, nie rozumiem, po co ci ta książka? Dookoła świata. Przecież wiemy już, dokąd chcemy jechać. Do Dubaju. Okej, jadę. Dziewczyny, przypomniałam sobie, nigdzie nie pojadę. Dzisiaj przyjeżdża komisja cheerleaderek. A dziewczyny, a wy zamiast treningu może pójdziecie na spacer? Nie, trenerko Ebi, nie chcemy. Mamy tyle rzeczy do zrobienia. Czemu mamy iść na spacer?
Chyba wiem.
Dziewczyny, możecie iść do sklepu i kupić prezent? Ona bardzo lubi lalki. Do sklepu? Sklep zamykają za godzinę. Mamy mało czasu. Dziewczyny, chodźcie. Po co mamy siedzieć w szkole? Chodźcie, pójdziemy na spacer. Świetnie, dziewczyny, potem przyjdźcie do mnie do sali, dam wam kasę.
Jadę z wami.
Okej, maskotko.
Okej, maskotko.
Nie, maskotko, musisz zostać. Ty i ja spotkamy się z komisją cheerleaderek. A niech to, maskotko, nie pójdziesz z nami.
A tak bardzo chciałem.
Maskotko, nie smuć się, idziemy tylko do sklepu z zabawkami i nigdzie więcej. <laughs> Do zobaczenia, maskotko.
Do zobaczenia, maskotko.
Rany, ta Ebi ze swoim komitetem. Tchórz.
Ci chłopcy nie mają wstydu. Jest tutaj dziewczyna, a oni się pochylili i wiążą sobie sznurowadła.
Nie mów tak, Gigi.
Browasty, nie mogę, są tuż przed moim nosem.
Wow.
Lepiej nie gwizdajcie, bo jak króliczki się dowiedzą, to was nie wezmą do nowej szkoły. Tak, wy przegrywy też nie musicie patrzeć, wiemy, że jesteśmy super.
Nie poczęliśmy.
To ona.
To ona.
Moje policzki się rumienią.
Super jest być takim fajnym.
Ale z nas krasze. Fajnie, jak się dziewczyny za nami oglądają.
Gigi.
No co, browasty, czemu nie jesteś koszykarzem?
Kiedyś byłem.
Obrowiasty.
Chodźmy sobie pomalować usta, żebyśmy mogły być piękne w tej szkole.
Dziewczyny, tyle wam wystarczy. Możecie wydawać i nie liczyć. Super, dzięki trenerko Ebi. Pójdziemy do restauracji, kupimy jakieś ubrania. Diana chce wydać pieniądze na prezent, a nie na restaurację i ubrania. Więc wybierzcie najładniejszą lalkę, która na pewno spodoba się siostrzenicy Majka. Trenerko Ebi, mam wspaniały gust. Wybierzemy najstraszniejszą lalkę, lalkę potwora. Maja, pospieszmy się, musimy już iść. Trenerko Ebi, możemy już iść? Sklep niedługo się zamknie. Tak, dziewczyny, ale nie zapomnijcie wysłać lalki taksówką do mojego domu. Okej, trenerko Ebi, powodzenia z komisją. Ech, w tym miesiącu miałam mnóstwo wydatków. Dobra, Ebi, w przyszłym miesiącu będzie lepiej.
Chłopaki, niedługo dziewczynom kończy się trening. A dziś nawet jeszcze nie pocałowałem Diany.
A ja nawet nie widziałem Kitty. A ja mam prezent dla Nat.
Gdzie go masz?
Schowany w kieszeni.
Dima, gdzie jest piłka? Jak mam iść na trening bez piłki?
Ja nie pilnuję twojej piłki.
Dima, nie rozmawiaj tak z Laurą.
Nancy, nie wtrącaj się między nich.
Ucisz się.
Wyluzuj.
O, chłopaki, cześć!
Hej dziewczyny.
Jak trening?
A, treningu nie było. My dzisiaj idziemy na spacer. Trenerka Ebi wysłała nas do sklepu, do sklepu z zabawkami.
Serio, idziemy z
Serio, idziemy z wami.
Nie, chłopaki, nie, nie, nie.
wami.
My z dziewczynami idziemy same, bo przy was nic nie kupimy i zmarnujemy wszystkie pieniądze. A musimy kupić lalkę dla Ebi.
Ale po co Ebi lalka, ona się nimi bawi?
Nie, Johnny, to na prezent.
Może przynajmniej mnie weźmiesz, Diana.
Nie, Timur, poczekaj na nas w szkole. Będziemy szybko z powrotem.
Tylko nie chodźcie nigdzie bez nas. Weźcie lalkę i wracajcie.
Zakat, obiecujemy. Dziewczyny, szybko, chcę jeszcze pocałować maskotkę. Dobra, chłopaki, do zobaczenia. Nie nudźcie się, pa pa.
Johnny, chciałeś dać Nat prezent przecież.
Wiem, ale nie było czasu. Dam jej prezent po szkole. Dobra, chodźmy, mamy ostatnią lekcję.
Dziewczyny, nie chodźcie po sklepie, nie mamy czasu. Szybko kupię lalkę dla trenerki Ebi i wrócimy do szkoły, do naszych chłopaków. Rozdzielmy się, my z Dianą tam, a wy tam. Okej. Dziewczyny, jak coś znajdziecie, to dzwońcie. A jak my coś znajdziemy, to my zadzwonimy. Okej. Nat, chciałabym być dzieckiem. Zobacz, jakie śliczne lalki. Maja, mnie lalki nie interesują, odkąd skończyłam siedem lat. Nat, mówisz, że jesteś taka dorosła. No tak, a może pójdziemy do kawiarni, gdy dziewczyny będą wybierać lalkę? Nie, Diana mówiła, mamy wybrać lalkę. Dobra, Nat, chodź. Jaki ogromny wybór. Jak damy radę coś wybrać? Kitty, wybierzemy coś najlepszego. Co powiedziała Ebi? Musi jej się spodobać prezent. Popatrz, bransoletki. <gasps> Jakie śliczne. Może damy jej też dodatki? Ebi powiedziała, kupcie lalkę, bo dziecko lubi lalki. No super, ale ja wybrałabym koronę.
Maja, zobacz. Wyglądają jak prawdziwe dzieci. Może powiemy Dianie i kupimy taką lalkę? Poczekaj, maskotka dzwoni. Tak, maskotko, ciągle jesteśmy w sklepie z zabawkami. Myślisz, że to tak łatwo coś wybrać? Jaka jest urocza. Moja córeczka też tak będzie wyglądać. Dobra, maskotko, papa, spieszymy się. Nadto tylko baby born. Twoja córka nie może wyglądać jak lalka. Dobra, chodźmy dalej. To takie urocze. Chodźmy, Nat. Kitty, nie rozumiem, czemu się martwisz? Zakat jest w tobie zakochany. Ale wstydzi się mnie całować. Znalazłam, znalazłam idealną lalkę. Zobacz, jak króliczek z uszkami. Muszę sobie z nią zrobić zdjęcie. Weź tą, lalka z uszkami jest idealna. Tak, jest super. Chyba ją wezmę. Na pewno się spodoba siostrzenicy Majka. Nat, chodźmy poszukać Diany i Kitty, bo zostaniemy na noc w tym sklepie. Tak, powiedzmy, że niczego nie znalazłyśmy. Co?
Co?
Króliczek wróżka?
Króliczek wróżka? Jestem króliczkiem wróżką. Chcesz usłyszeć o swojej przyszłości za sto dolarów? Jestem króliczkiem wróżką.
O wow, ja to chcę. Nat, kasę trzyma Diana. Nat, a czy ta lalka kogoś ci nie przypomina?
Wygląda
Wygląda trochę jak cheerleaderka króliczek.
Jestem króliczkiem wróżką. Chcesz usłyszeć o swojej przyszłości za sto dolarów? Jestem króliczkiem wróżką.
Dziewczyny, znalazłyśmy tą lalkę.
Dziewczyny!
My też.
Jestem króliczkiem wróżką. Chcesz usłyszeć o swojej przyszłości za sto dolarów? Jestem króliczkiem wróżką.
Króliczek wróżka? Diana, ta lalka jest wzorowana na tobie. Diana, daj sto dolców.
Mi też.
Niesamowite dziewczyny. Nawet lalki wyglądają jak ja. Ale ona jest po prostu niesamowita. Chcę ją kupić. Diana, ona nie ma ceny, ona nie jest na sprzedaż. Wygląda jak dekoracja sklepu. Dziewczyny, wszystko można kupić. A teraz zobaczmy, co przepowie nam ta lalka. Lalko króliczku, powiedz mi, co mnie czeka w przyszłości?
Witaj, Diano. W przyszłości będziesz miała fryzurę jak chłopak. <laughs>
Co? <laughs> Ale ci dowaliła, Diano.
Ale ci dowaliła, Diano.
Daj sto dolarów, ja też chcę. Posłuchaj, lalko, jak chcesz się ze mnie naśmiewać, to to był kiepski żart. Trzymajcie, dziewczyny, ale ta lalka i tak mi się podoba. Słuchaj, królicza wróżko, czy wygramy wiosenne zawody? Czy puchar będzie nasz?
Cześć, Kitty. Wygracie zawody, jak weźmiecie mnie do swojej drużyny.
Co?
Co?
Czy to normalne, że ona zna nasze imiona? Widać, że jest zaprogramowana. Wie o nas wszystko. Dziewczyny, no nie wiem, ale sądzę, że musimy kupić tą lalkę. Musimy. Nad, zadaj jej pytanie. Diana, nigdy nie myślałam, że znajdziemy taką lalkę. A teraz to boję się jej zadać pytanie.
Nad, nie bój się. Jakie pytanie chcesz zadać? Nie zapomnij wrzucić stu dolarów.
Dziewczyny, sklep już się zamyka. Nat, możesz poprosić lalkę o odpowiedź w domu. A co, bierzemy ją? Nie, Kitty, kupujemy ją. Diana, a co z lalką dla trenerki Ebi? To lalka dla trenerki Ebi. Dziewczyny, mam genialny plan, jak zarobić dużo pieniędzy. Diana, jak? Kitty, wszyscy nastolatkowie będą wrzucać sto dolarów, żeby poznać swoją przyszłość. Dziewczyny, prawie jesteśmy milionerkami. Dziewczyny, sekundę, odłóżcie lalkę. Timur dzwoni. Halo, tak, Timur?
Nie no, dziewczyny, bawi was to? Mówiłyście, że wrócicie do nas do szkoły.
Czekamy tu, gdzie jesteście?
Tak, jeszcze jesteśmy w sklepie. Znalazłyśmy lalkę. Taką niesamowitą.
Ech, co one robią? Nadal wybierają lalkę?
Podobno znalazły super lalkę i są w szoku.
To my jesteśmy w szoku. Siedzimy tutaj i czekamy, a one szukają problemów.
Diana, wyjaśnij mi, o co chodzi z tą lalką.
Diana, rozłącz się, musimy już iść. Timur, na razie, papa. Pa. Dziewczyny, nie idziemy do szkoły. Idziemy prosto do domu. Dziewczyny, patrzcie, jak świetnie ta lalka pasuje tutaj, do domu Lady Bunny. Tak. Dobra, dziewczyny, chodźmy spać, jestem naprawdę zmęczona. Racja, chodźmy spać. Dziewczyny, czy tylko ja boję się tej lalki? Jak będziemy spać? To straszne. Nat, czemu się boisz? Jest podobna do mnie, a ja jestem taka urocza. Dziewczyny, nie martwcie się, ta lalka zarobi dla nas dużo pieniędzy. Dziewczyny, ta lalka wyszła z pudełka. Co? Boimy się. Nie, dziewczyny, nie bójcie się. Przyglądnijmy się jej, ta lalka jest przepiękna. Dziewczyny, ja pakuję swoje rzeczy i wracam do domu. Nat, uspokój się. Patrzcie, ona ma na sobie kostium cheerleaderki.
Serio, Diana, już dawno zauważyłyśmy, że jest
cheerleaderką. Cheerleaderką króliczkiem. Dziewczyny, mamy wielkie szczęście. Wyobraźcie sobie, jak wszyscy będą w szoku, gdy zobaczą naszą lalkę. Kochani, napiszcie w komentarzach, jakie pytanie chcecie zadać naszej lalce, a ona na nie odpowie. Zostawcie lajki, subskrybujcie nasz kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia! Pa, pa!